Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Przegląd serwerów Minecraft. Czekajcie. Muszę sobie trochę przyciszyć mikrofon. Muszę się w ogóle nauczyć, jak ja mam mówić teraz przy tym nowym mikrofonie. Także ciekawie. Jesteśmy na serwerze bfsmc.pl. Kiedyś robiłam też już z tego OneBlocka, znaczy nie tego, ale tego poprzedniego, serię, znaczy serię. Serii nie, ale robiłam chyba przegląd. I było bardzo fajnie. <laughs> To pamiętam. I teraz jest nowy OneBlock. I też po prostu, wiecie, ja to wchodzę, sprawdzam, jakie są tryby na różnych serwerach i patrzę, czy się nada to na serię. Także, o, kwiatuszki, właśnie, zobaczcie. No ta świnia na razie nam nie jest tu potrzebna. O, nawet nie spadła. Tutaj się nam generuje blok, jak widzicie, już z trzciną na przykład. Dirt też się z kwiatkami generuje. O, z tulipanem, więc mamy już jakby nie patrzeć barwniki. Albo jakieś właśnie tutaj dekoracje. Więc mega fajnie. No i teraz fazy. OB. Nie widzę. Phases? Nie. Is phases. Zobaczcie, ile mamy tutaj faz. Masakra. Na razie mamy równiny do 700 bloków. Nie widzę, ile tam jest. Ciemny las, głęboki ocean, pomnik oceaniczny, wyspa grzybowa, ciepły ocean, dżungla, bambusowa dżungla, tajga. Czekajcie, mam czkawkę, co straszną. Nie wiem od czego. Zamarznięty ocean, śnieżna tajga, śnieżne równiny, brzozowy las, bagno, góry, sawanna, pustynia, ziemia niczyja, leśna ziemia niczyja chyba miało być, neterowe pustkowia, twierdza Nether, delty bazaltu, dolina dusz, las karmazynowy, las zniekształcony, o to fajnie, pozostałości bastionu, sielsko, twierdza i kres. I tu pewnie tak samo będzie jak na poprzedniej edycji, że... O, nagroda. Że się wpadało do tego... O, głosowania są. Wpadało się do tego portalu i od nowa mieliśmy. Wiecie co, ja sobie chyba zagłosuję, żeby pod odcinek mieć tutaj jakieś klucze do otwierania. Gdzie mi się ta przeglądarka otworzy? Na drugim?
Gdzieś mi się otwiera, ale nie widzę gdzie. Dobra, więc biorę listę drugą. Odbierz kwotę. O głosu. Tak, nie mogłam, bo musiałam się tam zalogować. Ja się nie będę tam logować na te strony, żeby móc zagłosować na te serwery. Warp skrzynki. Skrzynka premium. Aha. O, i dostałam klucz do legendarnej. Czyli do tej. O, i tutaj mi się już losuje. Oczywiście gówno jak zawsze, ale to się przyda. Torbiel ze świecącym atramentem. To się przyda. I go. Okej, co mi się tutaj jeszcze spodobało, to zobaczcie questy. Aha, ej, ej, dobra, bo były inne. Ej, były inne questy. Kurde. Przejdź 1000 bloków i dostań 1000 monet. Czy ja je muszę robić po kolei? Nie muszę, to spoko. Gdzieś było tak, że trzeba było po kolei robić. Albo zadania? Nie. Ej, dam głowę, że były inne questy. Ale dobra. Dobra, może mi się coś popierdzieliło. Co tutaj jeszcze możemy... Co mamy na przykład w ustawieniach wyspy? Co możemy z nim robić na przykład? Manager, online open panel i panel. Co my tu mamy? Teleport, ustawienia, uprawnienia, biomy, bank, ulepszenia, najlepsze członkowie odwiedzający. Czyli mamy ustawienia, ulepszenia. Mamy zwiększenie limitu potworów, boost zdolności spawnu. Aha. Prędkość spawnowania mobów, limit członków, rozmiar granicy, zwiększenie liczby wagoników i wzrost generatora. Właśnie, mamy generatora jeszcze. Zakupienie ulepszenia generatora zwiększy stawki wydobycia rudy z generatorów bazaltu na twojej wyspie. Czyli mamy jakiś generator, ale tutaj nie mamy takiej komendy. Generator.
Is help. Nie, is help to akurat nie. A ogólnie help? Nie, pomoc. Jakieś powinny być właśnie komendy wysp, może i nie. Komendy ustawień. Komendy premium. Inne komendy. O. Kasyno, sklep, dodatki. Aha, sklep, kolorowy nick to nie. Rangi. TPA, ślub, Kaflaj, polataj na działce. Właśnie, to było coś takiego, że jak ja weszłam, to jest chyba w ogóle, że można zbierać na latanie. O, właśnie chyba nawet jest. Za minutę się kończy. I to też jest fajne. I to się pewnie coś na to zbiera. O, teraz już jest na 60 minut. Bo jakaś zrzutka właśnie jest na to. Mamy pracę jeszcze. Sprzedaj przedmiot na akcji. Aukcji. Czekajcie, praca. To musimy sprawdzić. Drop ze stone'a. Drop ze stone'a to nie. Praca. Ja mam w ogóle jakąś pracę? Nie, ja tutaj w ogóle nic. Ja tu weszłam, zobaczyłam. Standardowo jak wchodzę na serwer, to patrzę komendę obphases albo isphases, albo fazy. Później patrzę zadania, questy i na koniec patrzę sklep i za ile jest kakao. I to wszystko. Okej, mamy rolnika. To na razie nie, rybak też nie, łowca też nie. Górnik by możliwe było. No bo na razie i tak zasadzenie i ścinanie nie będziemy mieli tutaj. O! Aha, mamy od razu już tutaj spis. Z stone'a mamy 0? Aha, bo ja nie wzięłam, żeby wziąć, tylko kliknij lewym, aha, kliknij prawym, żeby przejść do pracy. Dobra, jesteśmy tutaj w pracy. Mamy flya, więc zobaczcie, fly włączone. Latam sobie, więc fajnie. I tam była zrzutka. Zobaczymy, ile tutaj monety. Kurde. Mokry Arbuz jest sponsorem top 1. 100 tysięcy monet.
Ja, żeby dostać godzinę latania. No nieźle. No nieźle, a ja mam dopiero 100. Dobra, jeszcze mamy do sprawdzenia sklep. I tutaj mamy tak, sekcję bloków, sekcję enchantów, sekcję farmingu, sekcję jedzenia, sekcję rud, sekcję dropu z mobów, sekcję jajek z mobów. Ok. Sekcja inne, dodatki, główki, aukcje, kolory ników, sklep WW i rangi. Farming. Tutaj mamy za złoty 25. Niech to będzie złoty. Tutaj buraki nie bardzo, kaktusy są niewiele droższe. Marchewka tak samo. Tutaj się nie opłaca, pszenica się opłaca. A tutaj, o, słodkie jagody też mamy dużo. Gniazdo pszczół nie można kupić. No i aha, netherowe brodawki tak mało. Więc można by tutaj, ja nagrywam specjalnie ten odcinek, żeby sobie tutaj móc pograć. Tutaj mamy cenę sprzedaży za redstone i takie tam też to można posprzedawać. Sekcja jedzenia. Nie można kupić. Kurde, nie można kupić jedzenia. Sekcję bloków, co tutaj mamy na przykład. Kurde, bruk za 10 groszy? Spoko. Dla mnie to zawsze będą złote i grosze. Choćby nie wiem co. Piasek też nawet spoko. Spoko jest ta ekonomia. A tutaj na przykład, kurde, dębowy pień też. Też kurde git. Patrzcie, robię sobie duże ciemnodębowe drzewo albo duże tropikalne drzewo z tym lataniem, to przecież szybciutko ja to zbiję. Mega fajnie. I zarobię pieniądze. Co tutaj mamy w innych? Mamy kwiatki. I możemy posprzedawać te kwiatki, które nam tutaj wyskakują, ale nie wszystkie. Skupisko ametystu nie można sprzedać. Ale czekajcie, tu był odłamek ametystu. Złote 20, no też tak nie za dużo. Ale czy my mamy tutaj kiełkujący... Ametyst mamy za 30. I też macie fortunkę 3, to naprawdę też można spoko zrobić. No chociaż i tak to nie jest to samo, co na CubeStormie, bo tam na kiełkującym ametyście dało się naprawdę dużo zarobić. Ale jak komuś się nudzi, to przecież może sobie zrobić mnóstwo tych farm, prawda? O kurde, a czemu się tak zrobiło? Tak też się dzieje, właśnie nie wiem dlaczego.
Ale spoko. Przydałoby mi się tutaj, żeby to sobie powiększyć. Ale ja tu, kurde, nie mam w ogóle dirta. Znaczy nie dirta, tylko stone'a. To też ciekawe. Że mam właśnie tylko rudy, a no tutaj niby kobel był. Co widać pod stópkami, ale no nie wiem. Mam jednego dioryta. O dobra, jest jakiś stone. To się będzie długo zbijać jak na razie. A tu powinien być sam dirt, piasek, moim zdaniem, i drewno dębowe. Ewentualnie brzozowe, nic więcej. Nie no, w sumie trochę stone'a też mogło być, ale te rudy? No dobra, jeszcze... O, mamy skrzynkę. Jeszcze ewentualnie ten... Znów świnia jakaś umarła. Coś tu mam. Jeszcze ewentualnie ten żwir czy węgiel, ale nic więcej. Mogę latać? Nie mogę, bo chyba gdzieś łaziłam. Nie, nie łaziłam, halo. A, bo mam tego shifta. Dobra. Kurde, bo ja mam tego głupiego shifta jeszcze z Craft Cube'a. Czy CubeCrafta? Nie pamiętam. Z tego. Gdzie to jest? O. Z awczenia na tych. Ja już nie gram tam, bo... O, teraz działa. Bo zmienili, słuchajcie, strasznie, straszne rzeczy. Zmienili zarabianie na nowej edycji. Jest zarabianie tylko na jednym, na jednej kopalni jest drop kasy, za który trzeba zapłacić za wejście na tą kopalnię. Więc wiecie, 50 zł jeszcze. A ja mam takie, aha. Nie wiem, dlaczego tak zrobili. Nie podoba mi się to, ale ja już przestałam grać tam. Totalnie. I to jeszcze nie macie dropu 5 zł, tylko do 5 zł, więc najczęściej, czy nawet i nie, najczęściej dropi wam tam, nie wiem, złoty coś. Czy do 3 zł, więc nie wiem, dlaczego tak pozmieniali, bo ten serwer mieli naprawdę bardzo popularny i jest teraz lipa, więc przykro. No ja tam najwięcej zarobiłam na tej poprzedniej edycji, wypłacałam tylko paysafe cardy, ale jak sobie tak policzyłam, to ze 150 miałam ponad, może i 180. Więc fajnie mi się nazbierało tam. A! Haha, nie ma zabijania?
To mi nic nie pomagasz, świnio jedna. Zaskoczył mnie Zenek. Zenek Martyniuk. Oczywiście robię, wiecie jak robię. Tutaj tak robię. <laughs> I na to, na spód, nie, na wierzch będzie dirt. Będzie trawka piękna. Tak ma być. Tu se położę to. I ten żwir mi niepotrzebny. No ale i tak go złapię. Jakiś zegarek, nie wiem po co mi. Łopata mi padła. Czy mam z czego zrobić łopatę? Nie. Czy mam jakieś jedzenie? Mam jakieś jedzenie. Ale nie mogę go jeść. A czemu? A może se kit wezmę? Kit klucze. Co? MVP, EVIP, VIP, gracz. Okej, mam łopatę. Mam łopatę, więc jest git. Ale nie mogę jeść, dziwne. No dobra, pokopię sobie jeszcze. Jak tam z czasem. Ej, spoko. Jeszcze mam jednego zagranicznego OneBlocka. Też wam go nagram. Za chwilę w sumie, no ale wy będziecie widzieć, no, tam kiedy będę miała lukę w kalendarzu. Dwa dirty się pojawiają. To jest ciekawe. Albo ewentualnie by sprzedać jeszcze tego dirta, bo on mi nie jest na razie potrzebny. I kupić sobie stone'a? Ja w ogóle powinnam robić z półpłytek tą platformę. Zawsze o tym zapominam. Pełne skupienie. Ja w ogóle powiem wam, że od kilku dni, nawet nie, tygodni się tak źle czuję totalnie. Jakby nie wiem co. Nie, sprzedam tego dirta chyba. Tak mnie, słuchajcie, brzuch boli. Ej, już mam tak z jednej i z drugiej strony w miarę tak samo powiększone. Więc fajnie. Sklep.
Shift i prawe. Ile dostałam? 175. 277. Ale nie można chyba kupić 100 na... Nie, można za 15. Ja pierdzielę, jakie to jest drogie. Teraz jak idzie co kupić, to już jest przypał. 255, ja mam 277. 18. Kupiłam. Aha, zróbmy może jeszcze crafting. Zróbmy crafting i zrobię te półpłytki. Będzie więcej. O. Z lataniem to w ogóle jest, jak to jest przyjemnie. A rozmiar mamy 100, 100 na 100. Jakby 101, no ale what? Strasznie duża wyspa. Początkowa. Strasznie duża początkowa wyspa. Więc git. O wiele lepiej tymi półpłytkami. Widać w ogóle tą granicę? Widać, ale to jest ogromne, zobaczcie, przecież 50 to jest taki maks na wyspę początkową, czy 80? Nie no, spoko. Ale o właśnie, kurde, bo już wydałam pieniądze, już dupa blada. A jakbym sprzedała jeszcze to drewno, kupiła sobie, <laughs> no wiecie co? Shift i prawy. Kurde, będę miała tylko na jeden. 70. Na jeden tropikalny pień. Ale i tak sobie postawię. Tutaj. I kakałko. 10. Potrzebuję 10. Może by tak kwiatki sprzedać? O, mam to jeszcze do sprzedania. Shift i prawy. I teraz będę miała na drugie drewno? Nie. Ale na to będę miała i git. Kupuję jedno. Nawet nie muszę mieć jednego, mogę mieć z każdej strony przecież. Halo. Czyli jeszcze 3. 30 monet. Nie stać mnie. Jednak mnie tylko na dwa stać. Ale i tak git, i tak git. Co tu jeszcze można sprzedać? Trzcinę cukrową.
Ja to sobie zostawiła na tego. O, albo dynię. Dynię, słuchajcie, jeszcze można sprzedać. Kurde. O, kliknij, aby sprzedać wszystko. I mam kasy mało. <laughs> Więc mogę sobie jeszcze jednego cocoa beana kupić. O, i nawet z tej strony. No. I jakoś by to było, ale czemu się tu jeść nie da? To jest ciekawe. Ja tutaj też w ogóle żadnego jedzenia nie mam. Więc umrę. Chyba że zabiję świnię, ale też nie mam, kurczę, tego, piecyka. Będę musiała jeść surowe. Dziwne totalnie, że nie można kitu jeść. No. O, dobra. Ej, bo mi się zepsuł ten! Halo! Please go. Aha. No to po grze. <clears throat> A relok? Mhm. Jeszcze mogę coś postawić tu? O, dobra, tak działa. Okej, naprawiłam. <laughs> Dobra, ale trzeba kończyć ten odcinek. Także dzięki wielkie za obejrzenie. Do następnego. Trzymajcie się i paputki. Jak macie jakieś do polecenia do tych przeglądów, czy jakieś mody na tym CurseForge, to piszcie komentarz. Ja chętnie przetestuję dla was. Nie! Będzie mnie atakował? Nie, nie będzie, mam włączone. No jo. Synek! No, się odczep. Dobra, paputki.